Cześć! W dzisiejszym odcinku Gier ze Śmietnika zagramy w Rogue Warrior. Grę, która notorycznie pojawia się we wszystkich zestawieniach najgorszych pecetowych produkcji wszechczasów. Trochę mnie to zaintrygowało, bo na gameplayach nie wygląda to jakoś tragicznie. Postanowiłem więc sprawdzić, co tak naprawdę nie zagrało. Film zawiera wulgaryzmy i tak dalej. Tytuł sygnowany jest nazwiskiem niejakiego Dicka Marcinko. Z tego co wyczytałem, bardzo znanego w U S A elitarnego żołnierza, twórcy SEAL Team six, przy tworzeniu którego zajebał znaczną sumę pieniędzy, za co został nawet skazany. W rzeczywistości nazywał się Richard, a Demo Dick był jego pseudonimem. Skąd taka przedziwna ksywa? By to ustalić, sięgnąłem po słownik polsko-angielski. Demoniczny kutas? No dobrze, nie widziałem, nie mi to oceniać. Na okładce reklamował się tekstem Jestem gniewnym bogiem walki, więc od razu wiadomo, że to nie jest byle chuj z pierwszej łapanki i z takim wyobrażeniem podchodziłem do rozgrywki. Kończąc ją wiedziałem, że to nie żaden demoniczny, gniewny, wojenny kutas, a demo w pseudonimie to bardziej wersja demonstracyjna, czyli jak wiemy z doświadczenia, krótka. Przejdźmy może do rozgrywki. Oto Richard, krótki penis Marcinko i Rogue Warrior. Pierwszy raz skręciło mnie z żenady przy wyborze poziomu trudności. Gra jest niby dozwolona od lat osiemnastu, ale te opisy mogłyby zrobić wrażenie co najwyżej na niezbyt inteligentnym dziesięciolatku. Nie miałem się za jakiegoś kurwa wybrańca. Straszną cipką też nie byłem, więc wybrałem standardowy poziom trudności. No dawać skurwysyny. Akcja gry przenosi nas w czasy zimnej wojny do Korei Północnej.
Szycha, który prowadzi tę operację, urzędasz
Marcinko wraz z dwoma przydupasami, których osobiście znalazł w rynsztoku, ubrał, wyszkolił i wykarmił własną piersią, ma zinfiltrować jakąś tam fabrykę bomb, rakiet czy innego śmiercionośnego barachła, mającego w domyśle zburzyć jedyny właściwy amerykański porządek świata.
mówi, że ta misja jest taka jak jak najlepszego.
Już pierwsze sekundy zdradzają, że nie są to najmilsi ani najbardziej inteligentni ludzie na świecie.
Wyszkoliłem tych ludzi w ramach programu Navy.
Ekipa wyskoczyła z helikoptera i zaczęła beztrosko wybijać przypadkowych strażników zaczajonych w lesie. Sprawa szybko się rypła, jeden z ping-pongów wysadza perfekcyjnie wyszkolonego murzyna i luja z irokezem w scenie podpieprzonej z Leona zawodowca, a gniewny bóg walki zostaje na placu boju zupełnie sam, co w dość dosadny sposób podsumowuje.
Doszedł tu Peyton, jak wasza sytuacja?
Chujnia z grzybnią, cholerni Koreańcy czekali na nas. Moi ludzie nie żyją.
Następnie rusza w bój z komunistami wszelkich rodzajów i kształtów. Na filmie tego nie widać, ale wersja pecetowa to jeden z najgorszych portów, jakie w życiu widziałem. Od początku występuje potężne rozrywanie obrazu, chciałem jakoś to zniwelować w ustawieniach, ale synchronizacji pionowej nie ma, opcji grania w okienku nie ma, nic nie ma.
Ograniczyłem klatki w kontrol panelu Nvidii i trochę pomogło, wciąż jednak gra była wyjątkowo niepłynna. Okazało się, że jak na tytuł konsolowy przystało, Rogue Warrior nie lubi klawiatur. Ale nie tak kurwa, że źle się gra, podłączysz pada, jest gitara. Gra działa marnie nawet gdy wykrywa klawiaturę podłączoną do komputera, więc trzeba ją koniecznie odpiąć. Nie wiem, czy Marcinko jest świadomy obecności klawiatury w tym samym pomieszczeniu, więc dla pewności zaniosłem ją do łazienki, zamknąłem w sedesie, a całość owinąłem folią aluminiową i posypałem sorbentem. Gra co chwilę zwija się też na sekundę do paska i sama wraca na pełny ekran. Czasem kilka razy w krótkich odstępach. Próbowałem mieszać w ustawieniach, wyłączać i włączać poszczególne opcje, ale nic to kompletnie nie dało. Wróćmy jednak do rozgrywki. Gra jest typowym F P S-em. Możemy co prawda przechodzić ją w sposób skradankowy. Zabijanie wrogów po cichu oglądamy w formie trzecioosobowych cutscenek, nawet nieźle wykonanych. Osobiście wolałem jednak dosyć tradycyjne podejście, mianowicie kapiszonowanie komunistycznych kutafonów za pomocą broni palnej. Na kampanię składa się osiem misji nazwanych pewnie dla podkreślenia ich wagi i tajności akronimami. Operacje odbywają się na terytorium Północnej Korei, a później Rosji, ale równie dobrze mogłyby mieć miejsce w R P A, Argentynie albo Nowej Hucie. Lokacje nie wyróżniają się absolutnie niczym i są w większości osadzone na szaroburych terenach przemysłowych, dokach, magazynach azbestu, ciągarniach drutu i innych lokacjach pozbawionych szczegółów i miejsc charakterystycznych. W zasadzie jedynym aspektem, którym różnią się oba kraje, to atakujący nas tubylcy. Koreańczycy pokrzykują po swojemu, a przynajmniej tak mi się wydaje, bo po koreańsku potrafią powiedzieć tylko L G i Hyundai. A Rosjanie, wiadomo, cytują klasyków rodzimej literatury. Najbardziej wpadł mi w ucho wiersz Serioży Muszkatołowa, będącego również wynalazcą słynnej gałki, i brzmi on tak. Poszł ty na chuj, suka suka blać, w paszczu pięćdziesiąt, twój ob twoju mać. A może jego autorem był radziecki poeta Iwan Jednokierunkow, którego imieniem nazwano wiele polskich ulic? Jest to dla zrozumienia gry całkowicie nieistotne. Fabuła najczęściej nie jest najmocniejszym punktem strzelanek. Wyjątku od tego nie robi Rogue Warrior. Historia jest całkowicie nieangażująca i pomijalna. Przez większość gry nie wiedziałem, co w zasadzie robię. A raczej wiedziałem, ale gówno mnie to obchodziło. Początkowo miałem znaleźć fabrykę bomb. Na końcu misji okazuje się, że bomby są w porcie. W porcie dowiedziałem się, że jednak w pociągu do Rosji. Marcinko wskakuje na pociąg i jedzie do Muchosrańska w obwodzie męczyworskim. Na miejscu okazuje się, że bomby są w jakimś pałacu i tak dalej. Miałem chociaż nadzieję, że ten zasrany pałac zrobią z rozmachem, ale nie. To zwykły moloch bez przedmiotów użytkowych, za to cały upchany kolumnami, sarkofagami, skrzyniami, które aż wołały schowaj się za mnie. Bo naturalnie w grze zaimplementowano cholera wie po co system osłon i teraz wszystkie mapy muszą składać się wyłącznie z osłon. Sam system jest całkowicie zbędny, bo po pierwsze Marcinko wytrzymuje naprawdę wiele obrażeń, po drugie za osłoną nie możemy używać celownika, A po trzecie, korzystając z osłony, musimy oglądać jego chłopską brodatą mordę, a już samo słuchanie tego tępego imbecyla jest wyjątkowo traumatyczne.
Sukinsyn!
Powtórz, Marcinko.
Dupa i kamieni kupa, admirale!
Tu chciałbym przejść do największej wady Rogue Warriora, a jest nią niewątpliwie Richard Marcinko. Powiedzieć, że jest to wyjątkowy głąb, to jak powiedzieć, że Danny DeVito jest niewysoki, a Pudzianowski coś tam ćwiczy. No lekkie niedopowiedzenie. Przez całą rozgrywkę nie usłyszymy z ust tego irytującego chuja ani jednego sensownego zdania.
Jak ja kurwa nienawidzę ogrodowych labiryntów!
Na każdym kroku rzuca bluzgami i tanimi tekstami, mieszając z błotem każdego i w każdej sytuacji. Marcinko jest w swoim mniemaniu wyjątkowo męski. Tak męski, jakby spłodził go Arnold Schwarzenegger z Sylwestrem Stallonem. Poród odebrał Mariusz Pudzianowski w szpitalu frontowym pod Stalingradem, a później wszyscy razem przez całe dzieciństwo hartowali jego zjebany charakter w dole z wapnem. Nie wiem, czy w domyśle miał być taki przekozak, robić wrażenie prawdziwego twardziela, czy nikt nie miał pomysłu na jego linię dialogową, więc postanowiono, że będzie co pięć sekund rzucał kurwami. Chciałem go nawet w pewnym momencie wyciszyć i włączyć napisy, ale zgadnijcie, czy jest taka opcja. No ni chuja. Niezależnie od powodów jego zachowania, jedyne co odczuwa gracz to irytacja i politowanie. Gdyby poczucie żałości miało twarz, byłaby ta morda Marcinko. Przewracałem gałami tak często i zamaszyście, że prawie porobiły mi się dziury w powiekach. Całe szczęście, że nie jesteśmy zmuszeni obcować z tym degeneratem zbyt długo. Misje są krótkie, a przejście kampanii fabularnej nie przekracza półtora godziny. Nie ma tu nic do zbierania, żadnych znajdziek, dodatkowych elementów fabularnych, wyników do śrubowania, a etapy nie dość, że małe, to jeszcze do bólu liniowe. Nie zejdziemy ze ścieżki przewidzianej przez twórców nawet na krok i całą grę popierdalamy jak po sznurku, co jest w sumie nawet zaletą tytułu. Sam nie wiem, czy chciałbym spędzić z nim choćby pół godziny więcej. Wysadzamy pałac, później wysadzamy tarczę antyrakietową w jakimś generycznym bunkrze. Okazuje się naturalnie, że bomby, których szukamy, są na tamie. Przebijamy się więc przez rzeszę niezbyt lotnych komunistów i wysadzamy bomby wraz z tamą i połową Muchosrańska. Uciekamy po uprzednio przygotowanych linach ewakuacyjnych. Przez kogo przygotowanych spytacie? Cholera wie, może wysłał wcześniej stażystę, opłacił dozorcę, a może ruscy soldaci sami nie chcieli dłużej oglądać jego brodatego ryja i powiesili je, żeby zrobił swoje i spierdalał jak najszybciej. W końcu lądujemy na łódce. Marcinko zjebał jak psa wojaka, który przybył mu na ratunek.
Co wam tak długo zajęło, skurwiele?
Ten chciał ratować sytuację i mówi, że współczuje mu straty murzyna z cygarem i ziomka z irokezem z początku gry, ale Dick ani myśli uronić choć łzy nad poległymi kompanami. Jest tak męski, że sam by ich pewnie zabił, gdyby jeszcze żyli.
Tym skurwielom jest bardziej przykro.
Gra się kończy i gdy już myślałem, że nic mnie więcej nie czeka, usłyszałem to.
Fucking ninja style. I'm gonna bring it to 'em.
I'm gonna show 'em what time it is.
Tak, DickMarcinko rapuje swoje suche, debilne teksty do muzyki z Simsów. Nie wiem tylko, jakie haki mieli twórcy na Mickey Rourke'a, żeby skłonić go do dubbingowania tej żenady. Nie wiem w ogóle, jaka była docelowa grupa odbiorców tego czegoś. Czy istnieje choćby jedna osoba, która nabyła Rogue Warriora na premierę za pełną cenę i po trwającej półtora godziny męczarni z bluzgającym brodatym cepem stwierdziła, że to były dobrze wydane pieniądze? Przecież odpowiedzialne za grę studio Rebellion to nawet w tamtych czasach była solidna i doświadczona ekipa. A tu mamy do czynienia ze zwykłym skokiem na kasę, przeciętną strzelanką z marną optymalizacją, w najlepszym razie średnim systemem walki oraz bohaterem, któremu nie dałbym wykopać wychodka, nie mówiąc nawet o powierzeniu mu supertajnej misji. Lokacje są małe, szare i całkowicie bez polotu. Stan techniczny woła o pomstę do nieba, fabuła to typowa, zimnowojenna sieczka, płytka jak woda w kałuży. Tytuł w mojej ocenie całkowicie zbędny i nieistotny. Nie wnoszący nic do branży gier poza niesmakiem. Idę w spokoju poskręcać się z żałości. Do zobaczenia.